W tym tygodniu otrzymałem egzemplarz największego i najdłużej wydawanego na Litwie magazynu ogrodniczego Sodo Spalvos. Jest to wydanie lutowe i w tymże wydaniu został zawarty artykuł dziewięciostronicowy poświęcony mojemu ogrodowi, mojej pasji, mojej kolekcji fuksji mrozoodpornych oraz wielu, wielu innym roślinom. Dziękuję z góry pani Anie za tę możliwość. No nie ukrywam, że jest to dla mnie spore wyróżnienie. W artykule są zdjęcia z mojego ogrodu, no i też przedstawiona została historia powstania ogrodu oraz samej pasji. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję pani Anie. No i tym samym pozdrawiam również mieszkańców urokliwego kraju, jakim jest Litwa.